Interesuję się fotomodelingiem, modą, wizażem, podróżami.
Lubię muzykę, śpiew i taniec.
Moje hobby to y, motocykle, y, Formuła jeden oraz film i książka wojenna.
Interesuje mnie sport, lubię biegać, pływać, dużo spaceruję, lubię oglądać filmy, chodzić do kina.
Mm, czytać książki.
Tylko moją największą pasją jest śpiew i muzyka to nade wszystko, ale także e, tworzenie różnych rzeczy takich handmade, czyli na przykład kartek okolicznościowych, ramek na zdjęcia, czy też innych prezentów dla bliskich. Też czasami gotowanie, jak mam na to czas.
Przede wszystkim moim hobby jest gotowanie. Nie jest to takie sztampowe, powiedzmy.
Y, muzyka, film, fotografia.
Interesuję się tańcem i sportami ekstremalnymi.
Niepunktualna. <laughs> Jestem nerwusem też. Łatwo się denerwuję.
Czasem się spóźniam. <laughs> Tylko czasem. E, lubię troszkę poleniuchować od czasu do czasu. Może trochę za dużo gadam.
O wadach może nie rozmawiajmy.
Ambicja, jeszcze raz, <laughs> bo niestety to często się przeradza właśnie w zbyt wysokie stawianie sobie poprzeczek.
Jestem troszeczkę leniwa. Czasami lubię się zapomnieć i odrzucić wszystko i nic nie robić.
Czepiam się.
Dużo śpię. Jestem wstydliwa.
Dużo spać. Lubię leniuchować i jeszcze uwielbiam słodycze.
O Boże, za dużo gadam. <laughs> Strasznie dużo gadam i męczę ludzi e, jakimiś pytaniami. I...
Moje trzy zalety. Ambicja przede wszystkim, upór, no i pracowitość.
Chyba to, że dużo się śmieję, komunikatywność i chyba to, że czasami gadam jak najęta i to w połowie to bzdury, ale gadam, gadam, gadam.
Jestem miła, szczera i uśmiechnięta.
Punktualność, szczerość.
Pewno potrafię być szczera aż do bólu. No to nie wiem właśnie, czy to jest wada, czy zaleta. <laughs> I to, i to może być.
Konkretna, pracowita bardzo.
Dosyć łatwo łapię kontakt z ludźmi. Staram się być osobą uśmiechniętą, pozytywnie patrzeć na życie.
Jestem rozrywkowa, nie można się przy mnie nudzić. Dwa, jestem pracowita. Trzy, zawsze można na mnie polegać.
Powinien być przede wszystkim inteligentny, zabawny, odpowiedzialny, pomysłowy, pewny siebie.
No, najważniejsze jest to, żeby umiał słuchać i był wyrozumiały.
Wygląd się liczy, ale i charakter, że uwielbiam, jak mężczyzna potrafi mnie rozśmieszyć i się przy nim czuję pewnie i naprawdę swobodnie.
Być zabawny, powinien potrafić mnie jakoś tak roz, e, pocieszyć, rozśmieszyć. E, Również powinien spróbować jakoś tak zrozumieć mnie. Fakt, że ciężko jest zrozumieć kobiety, ale powinien się starać.
Wysoki, przystojny, dobrze zbudowany.
Ale nie ma ideału, no proszę.
E, ogarnięty. Lubię chłopaków, którzy potrafią sobie zaplanować coś w życiu i, i dążą do tego.
No wiadomo, nikt nie jest ideałem, każdemu czegoś brakuje.
Na pewno musi być inteligentny, musi mieć jakąś pasję, musi o mnie dbać i być dla mnie kochany.
Inteligentny, um, przystojny, e, Czuły, ale jednocześnie musi mieć charakter. Pokazać, że jest jednak mężczyzną, a nie tam jakoś po prostu.
Na wyspę? Telefon. No, bo bez, tele, bez innych rzeczy można się obyć, a w telefonie teraz, w tych telefonach to można mieć internet i można się z kimś skontaktować.
O, na bezludną wyspę. Na pewno radio, pastę do zębów i myślę, że jakiegoś przyjaciela, może chłopaka, koleżankę, żeby mieć kogoś do towarzystwa.
Wiadomo, jakąś dobrą książkę. Jeżeli to będą ciepłe kraje, to krem z filtrem wysokim. No i oczywiście swojego mężczyznę.
Błyszczyk, bo mi się zawsze usta siekną. To jest śmieszne, ale mam wieczny z tym problem.
Mam nadzieję, że za dziesięć lat będę już miała rodzinę, męża, dzieci, dom jakiś, pracę. Mam nadzieję, że w zawodzie, że coś mi się uda znaleźć.
Panią prokurator albo panią psycholog.
W przyszłości chciałabym zostać projektantką oraz stworzyć własną kolekcję ubrań.
Mam nadzieję, że już będę miała wtedy skończone studia, że będę miała pracę, w której nie będę się męczyć i że nie będę miała raczej zbytnio większych problemów, ale nie wyobrażam sobie siebie bardzo jako jakiejś pani w garsonce i w szpilkach i siedzącej osiem godzin w banku, ale zobaczymy.
Chciałabym mieć własną firmę.
Będę mogła pomagać ludziom.
Taki pomysł, by założyć własną restaurację i pod tym kątem też powiedzmy się trochę kształcę, bo finanse i rachunkowość mogłyby mi to umożliwić.
Chciałabym być na pewno osobą szczęśliwą, która będzie się spełniać w swoim zawodzie i też chciałabym założyć rodzinę i mieć jakiś taki swój ciepły dom, w którym bym mogła spędzać wieczory.
Być sobą, nie przejmować się niczym, co się dzieje wokół, tylko robić swoje.
Radiowcem, na pewno radiowcem, czytać newsy w R M F-ie albo w Z C, albo e, jeśli mi się nie uda, jeśli, e, chociaż wątpię w to, <laughs> ale mogłabym tańczyć na przykład w Mazowszu albo coś takiego.
Specjalnie Krzysia pozdrawiam.
Pozdrawiamy Manię. Pozdrawiam moją mamę za to, że tak w ogóle dziękuję, że chowała tak dobrze swoją córkę.
Pozdrawiam dożynki w Radawcu.
Mam mówić prawdę czy kłamać? Mm, nie powiem.
Ja mam A D H D. Właśnie mi się drugie D włączyło.
Ideał chłopaka. Jaki masz?
Temat wybrałeś.
Pa!